Kompania! Stój! W lewo, zwrot! Na prawo, patrz! Kompania, baczność! Kompania, chodź!
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi odegranie hymnu państwowego oraz wyciągnięcie flagi państwowej na maszt. Proszę wszystkich o zachowanie powagi, a osoby cywilne o zdjęcie nakryć głowy.
Kompania, baczność! Na lewo, patrz!
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Witam wszystkich zgromadzonych gości.
Z powiatów przasnyskiego i ciechanowskiego oraz całego Mazowsza Północnego. Na wstępie w imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości składam serdeczne podziękowania księdzu proboszczowi Andrzejowi Gajewskiemu oraz księdzu Grzegorzowi Burakiewiczowi za wszystkie modlitwy za poległych i pomordowanych naszych żołnierzy. Dziękujemy księdzu kanonikowi Włodzimierzowi Piętce za każde słowo w wygłoszonym kazaniu, które mogliśmy w duchu ekumenicznym i patriotycznym wysłuchać. Szanowni Państwo, stoimy dzisiaj tak licznie zgromadzeni przed tym pomnikiem i wczytujemy się w treść inskrypcji. Spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, co łączyło wymienionych na tej tablicy bohaterów? Czy mogli wybrać inną drogę? I odpowiedzmy też, przede wszystkim łączyły ich te same wartości, to samo poczucie odpowiedzialności za swoją rodzinę, za wiarę ojców, za niepodległość ojczyzny. Łączyło, te, łączyło ich też poczucie własnej godności i wielka odwaga, niekiedy dla nas niewyobrażalna, za którą zapłacili swoim życiem. Reżim komunistyczny nie pozwolił nawet ich godnie po chrześcijańsku pochować, a szczątki tych bohaterów są nadal poszukiwane. Ten pomnik to jest ich symboliczny grób. Szanowni Państwo, teraz wszystkie wymienione na tej tablicy nazwiska wszystkich żołnierzy i ofiar cywilnych, lokalnych bohaterów łączy nasza pamięć oraz nasza wspólna modlitwa w ich intencji. Państwa obecność, tak licznie zgromadzonych, daje nam, rodzinom poległych żołnierzy, nadzieję, że pamięć o ofiarach reżimu komunistycznego przetrwa.
Daje też nadzieję, że w przyszłych działaniach patriotycznych będziecie Państwo razem, wspólnymi siłami nas wspierać w popularyzowaniu lokalnej historii. Pragnę serdecznie podziękować wszystkim instytucjom i osobom zaangażowanym w godne przeprowadzenie dzisiejszej uroczystości. Cześć i chwała bohaterom!
Proszę o zabranie głosu starostę pana Pawła Mostowego.
Szanowni Państwo, kombatanci, Szanowni Państwo parlamentarzyści. Już Staszic pisał, że upaść może naród wielki, zginąć tylko nikczemny. I dzięki temu, że przez ponad pięćdziesiąt lat lokalna społeczność pamiętała o osobach, które oddały życie za naszą wolność, walczyły do końca swych dni, w latach dziewięćdziesiątych postawiono ten pomnik, a dziś spotykamy się, żeby uczcić ich bohaterstwo. I tak jak dziś przekazano naszej młodzieży sztandar, jestem pewien, że dzięki takim osobom jak pani Jadwiga, dzięki takim uroczystościom nie zapomnimy i będziemy pamiętać. Będziemy pamiętać o tych, którzy się poświęcili za naszą wolność, byśmy mogli żyć w kraju wolnym. Także cześć i chwała bohaterom.
Proszę o zabranie głosu pana majora Marcina Dominiaka, przedstawiciela piątej Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej.
Szanowni Państwo, przyszedł taki dzień yy, dla mnie bardzo ważny. Dzień od lat tutaj spędzany wśród Państwa. W imieniu piątej Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej chciałbym podziękować wszystkim uczestnikom dzisiejszej uroczystości za przybycie na tą uroczystość. Ilość sztandarów oraz osób prywatnych pokazuje, że to wydarzenie ma coraz większą rangę. Szczególnie chciałbym podziękować lokalnej społeczności, że pamiętacie o, o tych wydarzeniach siedemdziesiątej piątej rocznicy. Wspominamy żołnierzy Oddziału Roja, którego jesteśmy spadkobiercami. Powiem coś od siebie prywatnie. Jest dzisiaj dla mnie ten dzień bardzo szczególny, gdyż była też mowa o y, tej sztafecie pokoleń. W dniu jutrzejszym obejmę stanowisko dowódcy pięćdziesiątego pierwszego Batalionu Lekkiej Piechoty. To żołnierze tego batalionu są z tej społeczności. Cześć i chwała bohaterom.
Proszę o zabranie głosu dyrektora Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce, pana Jacka Karczewskiego.
Szanowni Państwo, bardzo chciałbym podziękować za zaproszenie i za możliwość bycia tutaj z Państwem. To jest dla mnie ogromny zaszczyt i ogromna duma, że mogę uroczy-, uczestniczyć w tak pięknej uroczystości. Proszę Państwa, przed chwilą przeglądałem tak sobie wyryte nazwiska na pomniku, ale zwłaszcza patrzyłem na wiek tych ludzi. dziewiętnaście lat, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. I tak właśnie uzmysłowiłem sobie, że moja córka ma lat dwadzieścia, mój syn ma lat dwadzieścia pięć. I chciałbym w tym powie-, w tym momencie powiedzieć im wszystkim dziękuję. Dziękuję za to, że moje dzieci nie muszą się bać zbyt głośnego kroku żołnierskiego. Że nie muszą się bać zbyt głośnego pukania do drzwi w domu. Że nie muszą nasłuchiwać, gdzie padają strzały, że mogą dziś spokojnie żyć. Dziękuję wszystkim Wam za to, że o tę pamięć dbacie. Proszę Państwa, żołnierze wyklęci. Jestem przedstawicielem faktu, że temat ten jest już zinstytucjonalizowany, że ta pamięć ma już nie tyle charakter czysto społeczny, ale że jest już muzeum, że jest już miejsce, gdzie o tych ludziach wspominamy, pamiętamy i dbamy, żeby ta pamięć przetrwała i wierzę w to, że ta pamięć przetrwa już na zawsze. Proszę Państwa, jesteśmy w przeddzień Narodowego Święta Żołnierzy Wyklętych. Zapraszam Państwa serdecznie do naszego muzeum, do poznawania tej historii, ale też do dzielenia się tą historią, żeby ona trwała dalej, żeby procentowała dalej.
Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych jest ustalony pierwszego marca na cześć zamordowania przedstawicieli czwartego Zarządu Wolność i Niezawisłość, w tym pułkownika Łukasza Cieplińskiego. Dla naszego muzeum, dla naszej historii to będzie wielka chwila, gdyż w tym dniu, w tej niewielkiej Ostrołęce oficjalnie zostaną zaprezentowane pamiątki po Łukaszu, pułkowniku Łukaszu Cieplińskim. W tym dwa oryginalne grypsy, które trafiły właśnie do Ostrołęki. Państwo będziecie mogli mieć je teraz na wyciągnięcie ręki. A to, ile pracy czeka przed nami jeszcze przez wiele lat, to fakt, że proszę Państwa, po raz pierwszy odczytany zostanie nieznany dotąd fragment grypsu Cieplińskiego. To jest wielka chwila nie tylko dla Ostrołęki, ale myślę, że i dla całego Mazowsza Północnego. Jeszcze raz dziękuję za możliwość bycia z Państwem. Serdecznie zapraszam do nas. Cześć ich pamięci. Dziękuję.
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi odczytanie apelu pamięci. Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy ziemi przasnyskiej i ciechanowskiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych stajemy do uroczystego apelu pamięci przy pomniku poległych w Zielonej, aby złożyć hołd bohaterom Polski walczącej i antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego przeciwstawili się sowieckiej okupacji i narzuconemu siłą Polsce komunistycznemu reżimowi. Wzywam walecznych obrońców Rzeczypospolitej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, którzy stawili opór niemieckiemu i sowieckiemu najeźdźcy. Wołam żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich, żołnierzy Służby Zwycięstwu Polski, Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich oraz innych polskich organizacji niepodległościowych, którzy nie ugięli się pod jarzmem okupantów. Stańcie do apelu! Przywołuję bohaterów polskiego państwa podziemnego, a wśród nich generałów Leopolda Okulickiego, Niedźwiadka, ostatniego komendanta głównego Armii Krajowej, zamordowanego dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w sowieckim więzieniu na Łubiance i Augusta Emila Fieldorfa Nila, zamordowanego dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku w mokotowskim więzieniu w Warszawie. Stańcie do apelu!
Wzywam wojskowych i cywilnych konspiratorów tworzących struktury rządu i parlamentu Polskiego Państwa Podziemnego, delegatów rządu na kraj i Rady Jedności Narodowej oraz urzędników konspiracyjnej administracji i wszystkich rodaków, którzy z narażeniem życia wspierali podziemie niepodległościowe. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wołam żołnierzy powojennego podziemia niepodległościowego, którzy podjęli bój z komunistycznym zniewoleniem o prawo narodu polskiego do wolności i suwerenności. Was przywołuję, żołnierze walczącej w szeregach Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość Organizacji, nie Delegatury Sił Zbrojnych, Narodowych Sił Zbrojnych, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, Konspiracyjnego Wojska Polskiego, Ruchu Oporu Armii Krajowej, Armii Krajowej Obywateli oraz w innych formacjach antykomunistycznego podziemia. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam działaczy czwartego Zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, zamordowanych w dniu pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w więzieniu mokotowskim w Warszawie, pułkowników Łukasza Cieplińskiego, pseudonim Pułk, i Mieczysława Kawalca, pseudonim Stanisławski, podpułkownika Adama Lazarowicza, pseudonim Klamra, majorów Józefa Rzepę, pseudonim Znicz, i Józefa Batorego, pseudonim Argus oraz kapitana Karola Chmiela, pseudonim Grom. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Przywołuję poległych w walce żołnierzy zgrupowań i oddziałów partyzanckich, którzy stawili bohaterski opór oddziałom N K W D i komunistycznemu aparatowi bezpieczeństwa, a wśród nich żołnierzy dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej oraz piątej i szóstej Wileńskiej Brygady Armii Krajowej. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wołam żołnierzy Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, którzy oddali życie za wolną Polskę, a wśród nich starszego sierżanta Edwarda Dobrzyńskiego Orzyca i jego żołnierzy, kaprala Władysława Berga Wolfa, kaprala Stanisława Wnuka Szczupaka, plutonowego Feliksa Tadrzaka Wilka, plutonowego Zygmunta Kozłowskiego Lisa i starszego strzelca Czesława Berga Słowika, poległych drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Gostkowie. Starszego sierżanta Mieczysława Dziemieszkiewicza Roja i kaprala Bronisława Gniazdowskiego Mazura, poległych trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Szyszkach.
Starszego sierżanta Ildefonsa Żbikowskiego, Tygrysa i jego żołnierzy, kaprala Józefa Niskiego, Brzozę, kaprala Kazimierza Niedziałkowskiego, Huragana, starszego strzelca Józefa Głodkowskiego, Zaporę, poległych dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Osyskach. Starszego sierżanta Władysława Grudzińskiego, pilota i jego żołnierzy, kaprala Kazimierza Chrzanowskiego, Ketlinga, starszego strzelca Czesława Wilskiego, Zrywa, starszego strzelca Hieronima Żbikowskiego, Twardowskiego, poległych dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Popowie Borowym. Chorążego Stanisława Kakowskiego, Kazimierczuka i jego żołnierzy, strzelca Jerzego Miączyńskiego Bohuna i strzelca Henryka Kakowskiego Henryka, poległych czternastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Kadzielni. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Przywołuję wszystkich rodaków zamęczonych w śledztwach, skazanych na śmierć przez komunistyczne sądy, zamordowanych w ubeckich kazamatach oraz poległych w obławach i pacyfikacjach. Wzywam do nas plutonowego Henryka Fabisiaka Lwa i plutonowego Eugeniusza Kuracha Orła, poległych dwunastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w obławie w Pniewie Wielkim. Plutonowego Jana Żbikowskiego Kmicica, poległego dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w obławie w Olszewce. Kaprala Józefa Moruszewskiego Sępa, poległego dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w obławie w miejscowości Wyrąb Karwacki. Sierżanta Stanisława Okuniewskiego Kruka, poległego dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w obławie w miejscowości Szlasy Żalne. Strzelca Tadeusza Sokolnickiego Cygana, poległego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w obławie pod wsią Mamino. Kaprala Lucjana Kremskiego Jastrzębia i kaprala Piotra Grzybowskiego Rekina, poległych piątego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku w obławie w Niedziałkach. Sierżanta Stanisława Suchobiałka Szarego, zamordowanego, zamordowanego skrytobójczo dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku we wsi Amelin. Chorążego Stanisława Tadrzaka Wilka, zamordowanego skrytobójczo siedemnastego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Ślubowie.
Starszego strzelca Włodzimierza Chodkowskiego Korę, zamordowanego dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w więzieniu w Pułtusku. Starszego strzelca Wincentego Morawskiego Rotę, zamordowanego szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w więzieniu przy Rakowieckiej trzydzieści siedem w Warszawie. Starszego strzelca Włodzimierza Miączyńskiego Szarego, zamordowanego piątego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w więzieniu przy Rakowieckiej trzydzieści siedem w Warszawie. Bronisława i Zdzisława Kołakowskich, zamordowanych trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w więzieniu przy Rakowieckiej trzydzieści siedem w Warszawie. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wołam kapłanów, którzy służąc Bogu i Ojczyźnie zginęli za wolną Polskę, niosąc pomoc duchowną niezłomnym żołnierzom wyklętym. Przywołuję druhny i druhów, najmłodszych żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego i uczestników harcerskiej antykomunistycznej konspiracji. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam rodaków, którzy po wielu latach więzienia i prześladowań zmarli, nie doczekawszy się niepodległej Polski, oraz tych, którzy odeszli na wieczną wartę w wolnej ojczyźnie. Wołam wszystkich patriotów, którzy przez dziesiątki powojennych lat nie szczędzili wysiłków, by pamięć o niezłomnych bohaterach Polski walczącej i powojennego ruchu oporu nie uległa zatarciu. Upokarzani i represjonowani przez siły zmierzające do wykorzenienia tradycji niepodległościowej, nie wahali się utrwalać ją i przekazywać kolejnym pokoleniom. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was się zwracam, potomni. Zachowajcie w swych sercach pamięć o żołnierzach wyklętych oraz wszystkich rodakach poległych w walce za ojczyznę i zamordowanych w komunistycznych więzieniach, którzy do końca pozostali wierni Rzeczypospolitej. Niech ich ofiara da młodemu pokoleniu Polaków siłę i moc wytrwania w walce o prawdziwie wolną i sprawiedliwą Polskę, której poświęcili życie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia żołnierzy wyklętych salwa honorowa!
Kompania, baczność! Pierwszy szereg, krok naprzód, marsz! Na pas! Broń! Do salwy honorowej! Trema! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz broń!
Przez pierś! Broń! Pierwszy szereg, krok w tył, marsz! Na prawo, patrz! Kompania, baczność! Kompania, spocz!